Cześć, witajcie na kanale Łuk- Łukasz kocha komiksy.
O tak.
Dzisiaj jestem w wyjątkowym gronie dwóch e, fajnych dziewczyn, kobiet, e, Oli i
Zima.
Hej!
Helenki. Cześć, cześć. E, ja, jak widać,
Dziękujemy, że, jesteś, że zostałyśmy zaproszone. W ogóle, czy ty my jesteśmy pierwszymi osobami, które nie mają nic wspólnego z komiksami, które są na twoim kanale? Chyba tak.
ja, ja nic nie wiem.
Trochę się stresuję, bo ty zawsze masz wywiady właśnie z jakimiś takimi osobami, z twórcami, którzy, wiesz, mają jakieś osiągnięcia, a my z Helenką, no to my będziemy dzisiaj, mamy osiągnięcia w czytaniu komiksów słabe, ale dziękujemy, że możemy się dzisiaj spotkać.
<laughs> Macie, macie osiągnięcia u mnie. Nie słabe, nie słabe. Macie osiągnięcia, że dzięki moim polecankom, i teraz tutaj ten egoizm mój straszny wychodzi i czytacie te komiksy i się bardziej wkręciliście, wkręciliście w to medium. No co?
To prawda.
Spotkaliśmy się tutaj, by o wyjątkowym komiksie porozmawiać. Jakim?
Kim?
Takim. A
Przeczytaj, Helena. Jakim?
Przygody Stasia i Złej Nogi.
Tak. Dzięki.
to ja...
Oczywiście od Łukasza mamy komiks.
Proszę bardzo.
<laughs>
To ja oddaję wam głos.
A czy ty masz tą wersję już pokolorowaną? Pokaż, bo... O kurczę, zobacz, Helena. To jest wersja pokolorowana, to jest wersja z tego roku, tak?
Tak.
Bo w zasadzie spotykamy się z tej okazji.
My mamy niepokolorowaną
Tak.
My mamy niepokolorowaną. My się spotykamy właśnie z tej okazji głównie, prawda?
Tak.
Że, że jest nowe wydanie. Helenka, może ty opowiesz widzom, o czym jest ten komiks, bo ty ostatnio, albo może ja, ja zacznę. Leżał komiks, my go już, Helenka, wcześniej czytałyśmy, ale to o nim zapomniałaś, ale ja go wyciągnęłam do nagrania jeszcze raz, zaczęłam czytać, położyłam go na stole, Helena usiadła, zaczęła czytać, patrzymy, już jest prawie przy końcu, tak ją wciągnęło. No to powiedz, Helena, o czym to jest?
o Stasiu i Złej Nodze. Że jest Staś na wózku i ma mamę, która ciągle pali papieroski.
<laughs> Mhm.
No, i- no i, i, no i on ma jakieś przygody ze złą nogą. Bo ma,
A co to jest ta zła noga?
to jest jego noga, taka długa, długa noga, która ma swoje ży- życie, ale nie umie mówić, więc musi jeździć na wóz. Ale czasami
I co, ten Stasiu fajny jest? Ta jego noga jest fajna?
fajne. Fajne, ale podejrzałam ostatnią stronę.
No i co tam było?
O.
Albo nie, nie będziemy spoilerować czytelnikom.
Dobra, nie będziemy mówić. A właśnie, a możesz jeszcze powiedzieć, twoim zdaniem, kim jest ta noga dla Stasia?
Przyjacielem. Najlepszym przyjacielem i pierwszym.
Zgadza się.
Bo Staś nie ma innych przyjaciół, prawda? Oprócz złej nogi.
I jeszcze był jakiś Marcel.
Był przez pewien czas Marcel. Tak, ale tak to poza tym ma- krótkotrwałą przyjaźnią z Marcelem, to zła noga była jego jedynym przyjacielem. Ale też...
A, pa- a pamiętasz, Helenka, co on robił z tą złą nogą?
Hmm?
Co oni, jak, jak oni spędzali czas? Pamiętasz?
No niezbyt, ale różnie bawili się i, i na każdej scenie ta mama miała papieroska i miała złego pieprzyka.
Mhm.
Tak jak ty. Zobacz tu. <laughs> Złego.
Helena i zły pieprzyk.
Tak. No właśnie, to jest taka książka, która opowiada o Stasiu i jak to Helenka powiedziała, tej złej nodze, ale tak naprawdę no to ona opowiada po prostu o dziecku z niepełnosprawnością, o samotnej matce. I z jednej strony, tak jak Helenka, bo to były zabawne historie, czy nie? Jak to uważasz? Ciekawe, zabawne, jak to było?
Według mnie w pół, pół na pół zabawne, bo niektóre sceny były zabawne.
No właśnie. Czyli autor tutaj próbuje w taki trochę lekki sposób, nie? Opi- opisywać tak naprawdę bardzo trudne tematy, tak? No bo tutaj autor narysował tą niepełnosprawność jako tą taką śmieszną, złą nogę, która jest przyjaciółką Stasia, mają razem przygody, razem się bawią, ale tak naprawdę to ta zła noga ma symbolizować wszystkie rodzaje chorób, niepełnosprawności, zaburzeń, które mogą dotykać ludzi. I tu w sumie autor chce nam chyba pokazać, że właśnie często ta niepełnosprawność prowadzi do samotności i w tej samotności czasem coś, co się wydaje naszym, naszą wadą, może stać się naszym tak naprawdę czymś, z czym się tak utożsamiamy, że bez czego nie umiemy żyć, tak? Bo opisujemy sami siebie przez tą naszą niepełnosprawność, wadę.
Proszę, Hele, Helenka. Proszę.
Co tam, Helenka, chciała dodać?
Zła noga siedziała sama, więc yy, Staś siedział z nią, bo ona miała podobno same jedynki i podobno ten i pod i, i raz dostał Staś szlaban, to zła noga mówiła, że te wszystkie jedynki są jej, bo oni są najlepszymi przyjaciółmi, więc była dla Stasia bardzo miła.
No i chodził też do pani psycholog i pani psycholog próbowała ustalić, czy ta, naprawdę ta zła noga ma swoją osobowość, nie? Czy to nie było tak, że Staś nadał osobowość swojej złej nodze i na tą złą nogę przykładał swoje jakby cechy, których może nie był zbyt dumny. Tak jak to, że na przykład zła noga biła inne dzieci, prawda? Czy zła noga miała jedynki, czyli to, to co z czego Staś nie był dumny, przerzucał na złą nogę, nie?
No.
I co chciałaś jeszcze powiedzieć?
I że, bo oni się śmiali z złej nogi, więc zła noga biła ich.
No właśnie.
I oni byli biedni, dlatego że w jednym mama, jak robili lody, to mama mówiła, że oni są biedni.
No właśnie, bo tak się ta,
Mają ciotkę Miśkę.
która jest gwiazdą. Ale to też pokazuje, nie, że tak naprawdę właśnie mama, mama Stasia jest sama, bo Stasia tata odszedł, jak zobaczył złą nogę. Mama Stasia musi sama za wszystko płacić. Mają mało pieniędzy, musi się o wszystko starać, o szkołę, o leczenie, o rehabilitację. Niby to jest taka bajka, bo można tak powiedzieć, no bo chyba takie złe nogi na szczęście nie istnieją, ale trochę prawdziwa, bo pokazuje tak naprawdę w tej takiej trochę momentami komediowej odsłonie, takiej prostej. Za dużo tam nie ma tekstu, za dużo nie ma słów, każde, każda część się składa z trzech, z czterech obrazków, ale bardzo dużo treści tam przekazuje takiej, nie?
Tata nie nagrywa?
<laughs> Nie, Łukasz nagrywa.
Ja nagrywam.
Czyli taty nie ma.
Nie.
No.
Dobra, oddajmy głos prowadzącemu, bo go zagadałyśmy.
Ja tak się przysłuchuję właśnie i ja już to no, o tej złej nocy i o Stasiu się nagadałem i chciałem oddać właśnie moim gościniom <laughs> czas
Przepraszam.
<laughs> A z kiedy się nagada...
antenowy, tak.
Nie mów, że rozmawiałeś z, z autorem, pewnie tak.
W tamtym roku. Ale to na temat niezłej nogi.
A, no wiadomo.
Było głównie na temat zasady trójek.
A, zasady trójek, który też jest super.
Chociaż troszeczkę o złej... Tak, o zasadzie trójek było w większości, a o złej nodze troszeczkę tam, wiesz, rozmawialiśmy to jeszcze wspólnie z Sylwkiem, a ostatnio no, rozmawialiśmy również o tym komiksie, ale bardziej jako takie, wiesz, jako jeden z kolejnych tych komiksów z pakietu październikowego Kultury Gniewu. No i
Fajnie, że ten komiks został wznowiony w tej odsłonie. Powiem ci, że ja tak czytałam ten komiks, tak sobie pomyślałam, w ogóle widziałam, nie wiem, czy wiesz, że są adaptacje teatralne tego komiksu.
wiem, jest słuchowisko nawet w formie podcastu.
No tak, uważam, że to byłoby bardzo wartościowe. Nie wiem, czy dla takich dzieci jak Helenka, bo Helenka, no cóż, ma tendencję do czytania, oglądania rzeczy, które nie do końca są na jej wiek,
Nie rozumiem.
ale być mo- bo są takie sceny, które być może starsze dzieci bardziej by zrozumiały, ale wydaje mi się, że to jest bardzo wartościowa lektura dla dzieci, bo właśnie w taki prosty sposób przekazuje dużo ważnych tematów, ale właśnie też tak, że niedosłownie, to ono nie jest łopatologiczna, nie, nie wsadza nam do głowy to, że mamy tak myśleć, tylko dając króciutkie sceny, daje nam do, daje nam do namysłu, tak?
Tak.
Bo powiedzmy jest, o, dajmy na to, to nawet pokażę. Mamy, mamy scenkę, w której mama, Staś się pyta o to, dlaczego ma tą złą nogę i mama mówi o tym, że wszyscy mają wady.
Która to jest strona?
dwudziesta szósta.
I Staś się pyta o to mamy, jaka jest jej, jej wada, i ona mówi o tym złym pieprzyku.
<laughs>
I potem mamy przygody mamy i złego pietrzy-, pieprzyka, tak? Cztery kadry, w których nie ma słów i tak na kara-, naprawdę, przecież tak dorosły człowiek może się sam zastanowić, wymyślić, co, co ten, co ten, co autor chciał nam przekazać z tymi czterema kadrami bez słów, tak?
No. Tak.
Helenka mówi, że ta mama ciągle pali papieroski i to ją, <laughs> to ją najbardziej dziwi w tej mamie, ale ta mama jest, kurczę, bardzo, bardzo dzielną bohaterką, taką prawdziwą i no skradła moje serce ta mama. No może faktycznie nie powinna palić tyle tych papierosków. <laughs> Już dzieci w tych czasach nie są przyzwyczajone do tego, za naszych czasów to w każdym serialu palili papierosy, co nie?
Tak.
<laughs> Wszędzie to było, a teraz w każdym filmie wszyscy palili papierosy.
I w każdym filmie, i w każdym filmie te.
Teraz już tego nie ma, więc dla dzieci to jest szok, że jakiś bohater pali papierosy. E, no właśnie, nie będziemy może zdradzać zakończenia, ale też jest moim zdaniem bardzo dające do myślenia, bardzo dające do myślenia.
Nie.
Bo właśnie, no ja nie będę się wypowiadać, ja, bo nie jestem osobą z niepełnosprawnością, więc też na pewno takie osoby zupełnie inaczej to od, odczuwają, ale myślę, że generalnie y, ten komiks nam też tak pokazuje, jak czytam, to przypomniałam się, no może nie będę już mówić niekulturalnych słów, bo tu Helena jednak słucha, ale jak to omawiał y, pewien pan doktor, psychoterapeuta, że ludzie lubią być w tym stanie, gdzie jest źle, <laughs> ale stabilnie.
Jasne.
I trochę to tak pokazuje też ten komiks o tym, że czasem przyzwyczajamy się do tego źle i boimy się, boimy się tego, co może być, bo nawet na, nie, nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości, nie wiemy, <laughs> czy będzie dobrze, czy będzie źle, ale wolimy tkwić w tym, co znamy, bo to, co znamy, jest mniej przerażające.
Mhm.
Nawet jeśli moglibyśmy żyć lepiej, to to, że przeraża nas to,
Czekaj, bo tu też mam.
<laughs> przeraża nas to, co mogłoby y, się wydarzyć, tak? To nieznane. Nie, nie potrafimy czasem zaryzykować tego, co mamy, tej stabilności, nawet mając taką myśl, że może byłoby lepiej. I ten komiks też o tym opowiada. Chociaż nie wiem, czy Helenka i Zły Pieprzyk to zauważyli, że o tym jest też komiks.
To każdym.
Jeszcze nie doczytałaś końca, to?
No. Ale w sumie to fajnie podsumowałaś, Ola powiedziałaś, bo to w sumie można też podsumować tym, że jest o nas samych, o każdym z nas. Mniej, bardziej. To zależy, jak, jak bardzo się identyfikujemy z tą mamą, z tym Stasiem, z innymi osobami, które się po, y, pokazują w tym komiksie.
Tak.
Ja polecam, no to ja w rozmowie ze Sylwkiem powiedziałem, ten komiks moim zdaniem powinien się znaleźć w każdej bibliotece, być ogólnie dostępny, wiesz, w szkolnej, w gminnej, osiedlowej, miejskiej, ogólnie.
Tak.
To jest komiks, to jest nasz towar eksportowy. Mam nadzieję, że on zostanie wcześniej czy później, oczywiście wcześniej mam nadzieję, przełożony na inne języki, bo on jest takim przykładem, że y, sprawdzi się w innych, w innych krajach.
Mhm.
Bo on jest, brakuje mi tego słowa teraz, on jest uniwersalny właśnie, dzięki.
Uniwersalny.
E, uniwersalny, no i te problemy dotyczą każdego zakątka naszego, naszej planety.
Tak.
No i oszukujmy się, no może nie, to niby to typowe polskie tu mamy problemy, ale nie do końca bym się zgodził, bo to jest uniwersalność tego przekazu, bo y, z niepełnosprawnością mamy do czynienia wszędzie, od, od bieguna począwszy przez Afrykę, Europę i tak dalej.
Mhm.
Tylko y, właśnie uniwersalność tej historii. Proszę Helena, masz coś do powiedzenia, śmiało.
Jeszcze nie mówił zły pieprzyk. Daję głos złemu pieprzykowi.
Śmiało.
Zły pieprzyk mówi, że zła noga chciała zostać astronautką.
No i, i piękne marzenie miała.
Mhm.
Dobrze, to ja wró- wrócę do...
Tak.
Musisz doczytać do końca, żeby się dowiedzieć, czy się spełniło.
Tak. Właśnie, zobaczysz. Albo nie,
<laughs>
Wiem, że nie powiem, ale wiem, czy się spełniło, czy nie, bo widziałam ostatnią scenę.
albo nie.
Mhm.
Ale to nie zdradzajmy naszym widzom. Niech sami poznają zakończenie.
Tak.
Tak, a no mówię...
Właśnie. A tak jak mówiłeś o tej uniwersalności, tak. To już,
Muszę się
Nie mówię, uniwers...
że...
wyciszyć, bo wygadam.
Dobra.
Dobra, jasne.
Wycisz.
Yy, no powiem, uniwersalny komiks. Komiks moim zdaniem, który no, powinien zostać jeszcze bardziej doceniony na świecie. Yy, tak jak Pan Żarówka został wydany przez Fantagraphics, jedno z największych, najbardziej prestiżowych wydawnictw w Stanach Zjednoczonych, na świecie ogólnie, to Staś i Zła Noga również moim zdaniem jest kandydatem do wydania, wiesz, w Stanach Zjednoczonych i ogólnie przez to wydawnictwo. Takim, ja nie mówię, że w takim formacie, bo Stany Zjednoczone trochę inaczej wydały Pana Żarówkę.
Mhm.
Tak, ale mogą, wiesz, zachowując ogólnie ten przekaz ten, może to być, wiesz, twarda oprawa, może być inny kształt, ale właśnie zachowując przede wszystkim to, dobry przykład oczywiście, to też swoją drogą, zachowując tą magię tego komiksu, uderzą na całego świata, a przecież język angielski jest uni- niemal uniwersalnym językiem.
Mhm.
No i mam nadzieję, trzymam za to kciuki, że Tomek, że y, sława i chwała Tomka na cały świat spłynie, bo jest to jego komiks opus magnum obecnie dla mnie.
Mhm.
Tak? Nawet myślę, że lepszy niż Zasada Trójek?
Wyżej go...
Zasada Trójek też jest świetna, ale faktycznie, ja jeszcze tak sobie pomyślałam o tą uniwersalności, to jeszcze jest jeden temat oprócz niepełnosprawności, bo tutaj można się spierać, tak, że pewnie ka- w różnych państwach różny jest ten system wspierania takich osób, więc być może jest tak, że w niektórych krajach te problemy tej matki będą mniej zrozumiałe, ale jest drugi temat, samotność.
Tak. No to raczej... Tak, tak,
Dzisiaj też przeczytałam o tym, że coraz więcej ludzi cierpi na samotność, to jest po prostu plaga dwudziestego pierwszego wieku wzmożona przez pandemię, a ten temat też się bardzo tutaj przejawia i też jest w taki subtelny sposób, y, przedstawiony. I ja też życzę autorowi, żeby to jego dzieło było jeszcze bardziej rozpowszechnione. Bardzo się cieszę, jak weszłam i zobaczyłam, że ono jest przełożone na język teatru, bo uważam, że to może być też bardzo fajne i ja, jak będzie w Łodzi spektakl, to na pewno będziemy się...
tak.
Nie, Helena, wybieramy się, jeśli będzie gdzieś wystawiany w Łodzi?
Autorze, daj lajka, jeśli to oglądasz.
Ja się postaram, ja się
<laughs> Tak, Hela już lajki.
A najlepiej subskrypcja.
postaram, <laughs> ja się postaram, żeby Tomek to zobaczył ten materiał. Oczywiście wydawca również. No, bo fajnie, fajnie, tak.
Tak, tak, gratulujemy wydania drugiego z tymi i na pewno tak jak, a może kiedyś doczekamy się czasów, kiedy komiksy będą w kanonie lektur i myślę, że tak piąta klasa, szósta byłoby naprawdę super, tak?
No, oprócz, oprócz Kajka, tak.
Ten komiks dla dzieciaków.
No mamy Kajka i Kokosza, no ale to jest taka jaskółeczka, która mam nadzieję poczyni wiosnę.
Tak, ale Kajko, ja nie znam Kajko i Kokosza, ale dobrze było, żeby pokazać też młodzieży, że komiksy właśnie poruszają też takie, to nie jest tylko taka rozrywka, no oczywiście nie ma nic złego z rozrywce, tak?
Jasne. Tak, tak.
Takie rzeczy też trzeba czytać, ale Staś i Zła Noga jest czymś więcej niż rozrywka, bo ona po prostu jest przypowieścią taką o, o pewnych rzeczach, więc y, myślę, że, du-, że, że dzieciaki mogli, mo, nie tylko, ogólnie ludzie mogą wynieść dużo dobrego z lektury tej, tego komiksu. Już serdecznie polecamy, kupujcie nowe wydanie pokolorowane albo stare niepokolorowane, co wam się bardziej podoba.
Tak. Kupujcie. Ale które można zdobyć z drugiej ręki, bo chyba nakład się wyczerpał z tego co wiem.
Powiem swoją opinię.
Tak? Co?
Moja, moja opinia jest taka, że to jest bardzo ciekawe i jak widać, nawet zmieniłam sobie nazwę.
Tak, słucham.
Y, śmieszne i krótkie i się fajnie czyta, więc bardzo y, polecam, jak ktoś lubi komiksy i subskrybujcie.
<laughs>
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Młode pokolenie wie już po prostu, co jest najważniejsze.
<laughs> Tak.
Lajki, subskrypcje, komentarze.
<laughs>
Napiszcie, jakie macie, zło, czy macie też zły pieprzyk, złą nogę, zły palec, czy zły nos.
O. Tak, tak. Albo złą rękę, to wie.
Albo złą rękę.
I
Tak.
No.
napiszcie, czy to kiedyś czytaliście, a jeśli nie, to napisz, to kupcie i napiszcie, czy wam się podoba.
O!
O.
Super!
Super podsumowanie.
Świetny reklam.
Widzisz, musisz to zatrudniać młodzież do tego, nie wiedzą, jak reklamować się. <laughs> Dziękujemy jeszcze bardzo za zaproszenie.
Dzięki, dzięki.
Było nam bardzo, bardzo miło.
Bardzo miło było. Y, Dziękuję za, y, za, za to, że przejęliście je i dziękuję i trzymajcie
<laughs>
Już koniec?
się. Ze mną byli.
Ola i przestań.
Hela. I zły pieprzyk.
Tak, cześć.
Ola, Hela i Zły Pieprzyk.
Cześć.
Pa!
Pa.
Pa!